Na brzegu błękitnej rzeczki mieszkają małe smuteczki. Ten pierwszy jest z tego powodu, że nie wolno wchodzić do ogrodu. Drugi, że woda nie chce być sucha. Trzeci, że mucha wleciała do ucha. A jeszcze, że kota musi drapać. Że kura nie daje się złapać. Że nie wolno gryźć w nogę sąsiada. I że z nieba kiełbasa nie spada. A ostatni smuteczek jest o to, że człowiek jedzie, a pies musi biec piechotą. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. Lecz wystarczy pieskowi dać mleczko i już nie ma smuteczków nad rzeczką. <laughs>